Raz, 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 raz. No, dobra. Siemanko, dzisiaj ach, kilka rzeczy do zrobienia, takich już przygotowawczych do tego, żeby sobie móc powoli zacząć wkładać głowicę. Przyjechałem sobie dzisiaj dosłownie wyczyścić miskę olejową, bo mnie ostatnio troszeczkę poniosło, nie wiem czy pokazywałem, ale już wsunąłem się pod auto, zdemontowałem sobie też miskę olejową, po prostu żeby zerknąć, czy tam czegoś nie ma, jak to tam wszystko wygląda, czy ten cały smok jest czysty, czy tam też nie ma jakichś opiłków, jakichś e, drobnych rzeczy, więc wyczyszczę sobie z automatu całą miskę olejową. Co dalej? Przyszedłem delikatnie przeszlifować też sobie blok cienkim papierem na wodzie, tak żeby to, żeby to fajnie wygładzić. Do tego będę sobie musiał te środkowe tłoki opuścić. Wyczyścić sobie muszę też górną pokrywę zaworów czy tam wałków, które, które po prostu, no, która po prostu jest cała jeszcze w starym silikonie i różnych innych tam nieczystościach powiedzmy, więc, więc troszeczkę pracy przy tym jest, ale to za chwilkę. Zdemontować sobie koło zębate z, z wałków, żeby móc tam wsunąć nowy uszczelniacz, ale to już to, to w sumie za chwilę. No i jeszcze będę musiał spróbować, czy będę musiał zrzucić koło zębate tutaj z, z wału korbowego, ale dlatego będę sobie musiał też pierwsze co, pierwsze co to zblokować jakoś rozrząd, ponieważ jedna z, z blokad mi się rozsypała, no to nie pozostało mi nic innego jak po prostu, jak po prostu e, coś wykminić na ten czas. Także ja się biorę do czyszczenia. No i tyle. Proszę bardzo. To jest ta pokrywa, którą sobie muszę wyczyścić. Do tego użyję wkrętarki i takiego. No dobra, z tej strony wydaje się, że wszystko w miarę schodzi, więc nie powinno być problemu. Nagary i inne. No, bardziej mnie interesuje druga strona, której jest, na której jest właśnie ten cały silikon, więc jego się będę musiał pozbyć. Może lepiej będzie, jak sobie tą miseczkę na razie odstawię i położę to po prostu na, na kartonie. I podłożę sobie tutaj jakąś szmatę, o, żeby tego nie porysować, a po prostu wyczyścić.
Powiedzmy sobie, że ta strona jest e, w miarę przeczyszczona. Obrócę sobie to teraz tutaj. Dobra, jeżeli chodzi o pokrywę, to wydaje mi się, że na ten moment to będzie tyle. Na miarę moich możliwości ją wyczyściłem. Jeżeli chodzi o te płaszczyzny, które będą się gdzieś tam, które będą, do których będą gdzieś tam przylegały jakieś uszczelki, albo, albo będą one przylegały do jakichś innych elementów, no to myślę, że to jest w miarę ogarnięte i że spojrzę sobie na to pewnie później gdzieś tam takim świeższym okiem, bo to też jest tak, że jak coś przy czymś robię, nie zawsze, nie, nie zawsze później wpadnie mi coś w oko, jeżeli gdzieś coś pominę oczywiście, no więc, więc rzucę sobie na to okiem jeszcze raz później i, i, i ewentualnie co nieco poprawię, ale myślę, że jak na ten moment to będzie tyle, jeżeli chodzi o samą pokrywę. Dobra. Wezmę sobie teraz miskę olejową, sprawdzę i wyczyszczę sobie ją całą, czy gdzieś tam coś luźnego w środku nie ma w tym oleju.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes are trying to me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Dobra, miska olejowa też już jest w miarę ogarnięta. Zostawię sobie ją na razie tak. Myślę, że jeszcze ją ewentualnie przepłukam benzynką przed założeniem, tak żeby wiedzieć i upewnić się, że na pewno wszystkie te takie drobne jakieś, czy, czy jakieś kawałeczki nie wiadomo czego e, usunąć, bo też to robię na, na zewnątrz. No, jeżeli chodzi o tą płaszczyznę, to też została cała przeczyszczona. Mam nadzieję, że no, równiutko będzie ona przylegała do, później do bloku i że nie będzie nigdzie żadnej nieszczelności. E, co jeszcze? Zwróciłem uwagę na to, że jest tutaj gwint wklejony już w, w tą miskę. Mam nadzieję, że się nic z nim nie stanie, kiedy będę wkręcał ponownie śrubę, że, że, że tam żaden klej nie puści. No, no i to chyba tyle. To, to też sobie odłożę na razie na bok i zabieram się za demontowanie kół zębatych, także no to na bok.
Kolejna rzecz, którą sobie ogarnąłem, teraz tu będzie pewnie słabe światło i nie wiem, czy będzie do końca widać, ale oczyściłem sobie mm, powierzchnię, na której, e, na którą będzie, będę wrzucał sobie uszczelkę. E, więc myślę, że tak jak ona jest, e, to, to lepiej nie będzie, bo też, tak jak mówię, nie jest ona zebrana, jeżeli chodzi o, o powierzchnię, nie, nie ma tutaj nic ściągnięte, więc po prostu zostało mi ją tylko delikatnie przeczyścić z takiego nagaru, który gdzieś tutaj był. Więc to sobie zrobiłem taką, no tym płaskownikiem, którym w sumie de facto mierzyłem sobie wyskok, jeżeli chodzi o tłok z bloku, do tego papier mokry na P osiemset, bardzo taki bardzo delikatny. To jest papier wodny, więc delikatnie go namoczyłem i tyle, ile się dało, to po prostu sobie tę powierzchnię przeczyściłem. No, odtłuściłem i na razie to zostawiłem tak. Kolejną rzeczą, którą się zająłem, to jest demontaż koła z, a, z wału korbowego i dotarłem sobie do... Ściągnę, nie wiem, czy będzie widać, to jest właśnie to mało miejsca kamera. Dotarłem do łańcucha, łańcuszek też sobie zamówiłem. Mamy nowy, więc on będzie podlegał wymianie. Jedyne co, to tutaj tej uszczelki nie mam, jeżeli chodzi o ten, o ten dekielek, o tą pokrywkę, no ale to będę uszczelniał silikonem. Gdzieś tam miałem taki specjalny właśnie na temperatury. No i właśnie to chciałem pokazać. Czy mi się uda tam rękę teraz wsadzić, to że on nie ma napinacza w ogóle, jest taki luźny, taki luz ma, więc nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Stwierdziłem, że że go zamawiam i będę wymieniał, więc no, e, pozostało mi to tutaj wszystko sobie gdzieś tam przeczyścić i poszukać e, spingi, bo mam nadzieję, że on jest zapinany spinką, ale też go nie wziąłem ze sobą z domu, więc tego teraz wymieniać nie będę. No i oprócz tego oczywiście jeszcze podlegać będzie wymianie uszczelka tutaj na wale. Mm. No, także to tutaj, tak jak mówię, dookoła silikonem, to sobie wyczyszczę, wsadzę nową, nowy, e, nową uszczelkę Simmering i, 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 to, i to tyle, myślę, no więc cóż, nadal rozbieram, <laughs> nie składam, a nadal rozbieram, ale cóż, no dobra, to na razie tyle.